Witam, pozdrawiam serdecznie, leśne opowieści. Przemierzamy las, tu gdzie najpiękniej. Jak już wcześniej wspominałem na poprzednim filmiku o krzesiwie. Teraz tu proszę bardzo, jakie mamy pięknie porośnięte brzozy. Pięknie porośnięte brzozy. Tu jest leśna ścieżka, która wyprowadzi nas prosto do wyjścia. Ale ja zmierzam dalej. Jakie jest moje ulubione zwierzątko w lesie? Tak się wyrażę. Lis. Ja kocham lisy. Akurat w tym miejscu trzy zobaczyłem swego czasu. Dwa borsuki. Jeden podbiegł do mnie. Drugi skitrał się w krzakach. Podbiegł. Wykrzywił zęby i uciekł. Tak się prezentuje leśna, piękna ścieżka. Uroki lasu, szum drzew, ptaków śpiew. Chciałem posprzątać las, ale kurczę, jestem trochę za daleko, także proszę o wybaczenie. Ale może uda mi się uzbierać jakieś butelki po ludziach, którzy nie mają za grosz rozumu. I co chciałem powiedzieć, czaga. Czaga, wiele innych roślin, które w lesie rosną, mają właściwości lecznicze. Na przykład nasi, można powiedzieć, pradziadkowie używali tych leków na stany zapalne, na wiele innych rzeczy. Naprawdę w lesie jest masa leczniczych rzeczy. Wystarczy dobrze znać się na ziołach leśnych, tak się wyrażę, ziołach leśnych. Można jeść, zapomniałem nazwy drzewa. <laughs> Coś jak brzoza, tylko zapomniałem nazwy. Dodam, że naprawdę warto. Ja wypożyczyłem kiedyś książkę o zwierzątkach. Teraz właśnie sezon, gdzie poroże jelenia zrzucają. W sumie to już można powiedzieć, mi do kolekcji brakuje. Ach, miałem rogi jelenia. Ukradli mi. Piękna leśna ścieżka. No cóż pięknego. Coś pięknego. Tak naprawdę nagram jeszcze osobny odcinek Dotyczący właściwości leczniczych lasu. Także proszę Państwa, tak jak wspominałem, nasi pradziadowie chodzili do lasu, zbierali czagi, która ma właściwości antyrakowe i wiele innych. I pozdrawiam, Dashbur.